To, że wygramy ze Słowacją, jest tak pewne, jak to, że teraz trafiam bramkę. Kurwa. Od 11 czerwca do 11 lipca tematem numer 1 będą Mistrzostwa Europy w piłce nożnej, które z wiadomych przyczyn zostały przesunięte o rok, ale UEFA nie zmieniła pierwotnej nazwy, więc to nadal Euro 2020. Polska w grupie E zmierzy się z Hiszpanią, Szwecją i Słowacją. Pierwszy mecz zaplanowany na 14 czerwca zagramy ze Słowacją i to tej kadrze poświęcimy dzisiaj największą uwagę. W każdym odcinku mamy przygotowane dla Was ciekawostki, statystyki, typy bukmacherów, typy naszej ekipy, więc być może będzie to wstępniak, żeby złapać trochę atmosfery przed Euro, a być może postawić jakiś kuponik. Najdroższym zawodnikiem reprezentacji Polski jest oczywiście Robert Lewandowski, który, jak podaje Transfermarkt, wyceniany jest na 60 milionów euro. Dla porównania, zawodnik z największą liczbą rozegranych meczów i największą ilością zdobytych goli, a tym samym chyba najbardziej rozpoznawalny zawodnik Słowacji Marek Hamsik, 4 miliony euro. Dodajmy, że jest tylko o rok starszy od Roberta Lewandowskiego i swój pik kariery ma już za sobą. Precyzując, najdroższym zawodnikiem obecnej reprezentacji Słowacji jest 26-letni środkowy obrońca Interu Mediolan Milan Škriniar, którego wartość szacuje się na około 55 milionów euro. Słowacja zajmuje 36. miejsce w rankingu FIFA, a reprezentacja Polski plasuje się na miejscu 21. Co łączy Roberta Lewandowskiego i Marka Hamsika? Obaj mają najwięcej występów w swojej kadrze i najwięcej zdobytych bramek, choć współczynnik Lewandowskiego jest rzecz jasna zdecydowanie lepszy. Tutaj dobrą odpowiedzią byłby również Piotr Zieliński, z którym Hamsik grał w klubie. Reprezentacja Polski swoje najwyższe zwycięstwo odnotowała w roku 2009, pokonując w Kielcach San Marino 10-0. W tym samym roku Słowacja pokonała San Marino 7-0 i jest to również najwyższe zwycięstwo w historii. Najwyższa porażka reprezentacji Słowacji to porażka 6-0 z Argentyną w roku 95, a najwyższa porażka reprezentacji Polski? Ktoś wie? 8-0 w meczu z Danią, ale były to czasy bardzo odległe, bo w roku 1948. Przejdźmy do statystyk dotyczących bezpośrednich pojedynków między reprezentacjami. Biorąc pod uwagę same mecze oficjalne, ze Słowacją wygraliśmy tylko trzykrotnie, raz zremisowaliśmy i czterokrotnie odnieśliśmy porażkę. Reprezentacja Słowacji nie ma jakichś szczególnych osiągnięć w rozgrywkach międzypaństwowych. W roku 2010 1/8 finału Mistrzostw Świata, rok 2016 również 1/8 finału, gdzie przegrali 3-0 z Niemcami, a my, jak dobrze pamiętamy, po karnych z Portugalią 1-1 również odpadliśmy z turnieju. Źle mam w tej robocie? Gruby, gruby, wracaj na bramę! Teraz przejdziemy do typów bookmacherów i typów naszej ekipy. Oczywiście typy naszej ekipy znajdziecie na Instastory Sixpack TV.
Przechodząc już do samego meczu, wszyscy dobrze wiemy, że dane archiwalne, podobnie jak miejsce w rankingu FIFA, nie mają totalnie żadnego znaczenia. Świetnym przykładem może być reprezentacja Islandii, która na początku 2016 roku była na 36. miejscu właśnie w tym rankingu, a odpadła dopiero w ćwierćfinale, przegrywając z Francją, została okrzyknięta rewelacją turnieju. Jako ciekawostkę dodajmy, że Islandię zamieszkuje 330 tysięcy ludzi, więc odejmując kobiety, dzieci, osoby starsze, osoby niezwiązane ze sportem, mamy naprawdę bardzo małą grupę docelową. Da się? U nas młody, perspektywiczny musi mieć 25 lat, dwójka prezesa i najlepiej menadżera. Polska oczywiście stawiana jest w roli faworyta tego spotkania, ale nadmienimy, że jest to pierwszy mecz w turnieju. Tutaj też krąży kilka mitycznych haseł. Szybko strzelona bramka ustawiła mecz, dobrze wejść w turniej, po 3 punkty, gramy swoje, próbuj. To, że wygramy ze Słowacją, jest tak pewne, jak to, że teraz trafiam bramkę.
Aj, aj, jak to zrobił? Co za akcja, marzenie!
Na koniec pierwszego odcinka szybki quiz, możecie sobie stopować materiał, odpowiadać najlepiej bez sprawdzania w sieci. Później napiszcie w komentarzach, ile udało Wam się trafić odpowiedzi. Wszystkie poprawne odpowiedzi w dzień publikacji znajdziecie na Instagramie, na Instastory Sixpack TV. Pytanie pierwsze. Który z wymienionych piłkarzy ma najwięcej rozegranych minut przeciwko Słowacji? Artur Boruc, Marcin Wasilewski, Jakub Błaszczykowski czy Robert Lewandowski? Ile medali łącznie Polacy zdobyli na Igrzyskach Olimpijskich? 0, 1, 4 czy 3? Marek Hamsik największą popularność zdobył, grając dla drużyny Ajaxu Amsterdam, Interu Mediolan, SSC Napoli czy odpowiedź D. Nie grał w żadnym z wymienionych klubów. Jedno damy na rozluźnienie. Dokończ zdanie. Piłka nożna dla pieniędzy, prezesów, kibiców, piłkarzy. <laughs> Co Guli, myślałeś, że dokończ zdanie PZPN? Jakie najwyższe miejsce w historii zajmowała polska reprezentacja w rankingu FIFA? Drugie, 13., 19. czy piąte? Który z wymienionych zawodników grał w polskiej ekstraklasie? Erik Irka, Tomasz Suslow, Ondrej Duda czy odpowiedź D? Odpowiedzi A i C są prawidłowe. W tym odcinku to już wszystko. Za kilka dni przeanalizujemy kolejnego rywala reprezentacji Polski, czyli reprezentacji Hiszpanii, z którą zmierzymy się 19 czerwca. Pamiętajcie, że czas euro to czas, w którym każdy z nas jest ekspertem, więc i my bawimy się w eksperta. Cieszmy się tą chwilą. Powodzenia biało-czerwoni, do boju.